Nasz mega konkurs na A W P Dragon Lore został zakończony. Jeśli chcecie wiedzieć, kto wygrał, wbijajcie koniecznie na mojego fanpage'a i przy okazji zostawcie tam lajka, żeby zawsze mieć najświeższe info i przy okazji brać udział w dodatkowych konkursach. Siemano, witajcie z tej strony KiFi. Dzisiaj muszę znaleźć moich kolegów, którzy gdzieś się schowali. O, tutaj mam jednego w krzakach. Halo!
Halo, dzień dobry, Kifuś, dzień dobry.
Strollowany, witaj. Dzień dobry, Strollowany dzisiaj będzie ze mną przechodził ten tor przeszkód, ale halo, jest tu jeszcze drugi kolega, Yoshi.
O cześć, zostawiliście już łapeczkę w górę, bo właśnie tak widzę, że jeszcze nie. Jeszcze nie, witam serdecznie.
Jeśli nie zostawiliście jeszcze łapeczki w górę, to koniecznie teraz nadróbcie to i halo, kto tu się pojawia?
Ej, Yoshi, już prze, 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 proszę przestać żebrać łapki w górę. Widzowie Kifiego są tak fantastyczni, że dadzą łapkę w górę, mimo tego, że przypomnieć tylko łapka w górę, co właśnie sam teraz zrobiłem, więc wracam z powrotem do domu, bo to, co powiedziałem, było kompletnie bez sensu.
I o to właśnie chodzi, słuchajcie, je- <laughs> jest tutaj z nami super ekipa, Yoshi będzie nam włączał pułapki, ponieważ jest to taki tor przeszkód.
Witam, powróciłem, zostawcie łapkę w górę.
Tor przeszkód, o, Yoshi, nie żyjesz i dobrze.
Zostawcie łapkę w górę.
<laughs> Dobra, zaczynamy, otwieramy drzwi i idziemy. Panowie, chodźcie, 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 wychodzimy.
Co, co, co za brak muzyki.
Śmiało, śmiało, proszę, biznesmen, a, strollowany poszedł pierwszy.
O nie!
<laughs>
A to, to jest deathrun, o nie!
<laughs> On, on się zawsze, on zawsze wszystkich wypala.
Nie, jest trollowany. Mieliśmy sobie iść tak bez problemu, przejść po prostu.
Eee, Yoshihito Majosze, co to za krzak i co, co...
Yy, co to za gruby pan? To jest w ogóle z bajki Family Guy, tak?
On was zje.
To się nazywa ta bajka?
Tak, tak, tak.
Family Guy.
Najlepsza amerykańska bajka.
O Jezus!
Kurde.
O!
<laughs>
cztery H P!
Ale ból!
cztery H P!
Spierdział się! O Jezu, ale bąkola
Ale poleciał.
Ale bąkol poleciał.
puścił.
Dobra, to teraz ty, KiFi, bo ja mam cztery H P, nie?
Dobra, teraz ja coś czuję, że... <laughs> To poczekaj, bo tu nie ma autobany hopa.
Dobra, ja przechodzę, patrz na to.
Dobra, dobra, dawaj biznesmen.
Dobra, patrz na to.
A, dawaj biznesmen, przechodź, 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 przechodź. <laughs> Przeszedłem, przeszedłem.
<laughs> Nie.
Biznesmen, czekam na ciebie po drugiej stronie.
Biegnij, biegnij szybko, biegnij, to on do ciebie nie dobiegnie.
O, włączył pułapkę. <laughs> A, dobrze, ale go porobiliśmy.
O.
Dobra, teraz niech się to otworzy. Chodź tu już teraz luźno, on tego drugi raz.
Ja się, ja się nie przecisnę przez takie wąskie tunele.
O kurde.
<laughs> O, tutaj już wygląda trudno. Yy, nawet bez pułapki, a co dopiero z pułapką.
Musimy po prostu przeanalizować tor lotu tego, o.
Dobra. Yy, przeskakuj, przeskakuj. Nie! Nie przeskoczyłem! A, a, skakanka tu była, gdzie jestem?
O.
Gdzie jestem? Jestem w jakimś sejfie, w którym umieram.
No nie. <laughs>
No i sobie padłem. Dobra,
O!
Eee.
biznesmen, jeszcze stro- poczekaj na strollowanego, poczekaj na niego.
Ja pływam!
Poczekaj, albo właśnie, albo właśnie nie, nie czekaj.
Czekaj, już idę.
O kurde, co się dzieje?
O!
O! Dobra, jest wolne, idziemy.
Widziałem cię, widziałem cię.
A myślicie, że to jaka pułapka będzie?
O, ej, ej, uważaj, uważaj! Ja wiedziałem, że ona jest podejrzana. Ona nie stała tutaj bez przypadku. Kto chce w dziurę pierwszy? Strollowany, dawaj do dziury.
Nie, ja nie lubię wchodzić w dziurę pierwszy.
Dobra, to biznesmen lubi. Skakuj.
Nie, to zbyt ryzykowne.
No dobra, to pies musi być odważny.
Chodź, Kifi.
A, o! Na strollowanego skocz. Nie, na biznesmena skocz.
O!
O, uważaj, zielone to zabija!
Zieleniałeś! Kapi, czy to ty?
Ej, nadal!
<laughs> Dobra, słuchajcie, przeskakujemy to.
O, tu jest antidotum. Przeżyłem.
Jestem.
Przeżyłem, to było antidotum.
Najgorsze jest to, że nie widzę Yoshiego i nie wiem, czy włączy nam pułapki teraz, ale... Jezus!
O, o nie!
<laughs>
Wiecie, wiecie jak ta pułapka się nazywa?
Czuję się jak w Auschwitz.
Rozstrzelam Polanu. <laughs>
Ja, ja, ja nie umiem pływać, biznesmen. Yy, spróbuj pierwszy.
Okej. Już próbowałem teraz.
Dobra, teraz, teraz ja. Teraz, teraz strolowany.
Ej.
Nie, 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 nie!
Nie!
Papa, przyjaciele.
<laughs> Dobra, idziemy na górę.
<laughs> Idziemy.
Ostatnio nas Yoshi w zlewie spuścił, niedobrze.
<laughs> To był mój kibel.
O, to był kibel, to jeszcze gorzej. E, uważaj, uważaj, widzisz te kropeczki?
Tak, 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 widzę.
To są dolarki. Kto, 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 kto lubi pieniądze?
Pieniądze!
<laughs> Pieniądze zabijają ludzi i przyjaźń. <laughs> Tu jeszcze, o, tu jeszcze, biznesmen, jeszcze jeden dolarek został dla ciebie. Pliki, pliki, pliki. Bierz to. <laughs>
Dobra, le lecę, jolo, jolo, jolo.
Jolo, dawaj, jolo.
Czekaj, odejdźcie, odejdźcie, ja pierwszy, jolo.
Dawaj, rozpędzaj się, jolo.
Ale kurde!
O! O! <laughs> Ale cię cofnęło.
To niezłe jolo.
Upadł na głupi łeb, no.
Dobra, trzeba przeanalizować, która deska jest legitna.
Ty, Yoshi. Pozwalaj. <laughs>
O, o i bardzo dobrze. <laughs> O, dobra, lecimy, lecimy, nie zatrzymujemy się, nie zatrzymujemy się, panowie, nie zatrzymujemy się. Co? Co to jest? Stanąłem na tym! <laughs> Przeżyłem to.
O.
O!
O.
No.
Nie!
<laughs>
Tak.
Co to było?
Co to?
Dobra, panowie, przechodźcie do cholery.
Gubiłem się.
Wybieram czerwone.
Zginąłem.
Źle wybrałem.
To ja wybiorę zielone. A teraz wybiorę czerwone.
Co, znowu zielony?
Okej. Wow, wow, co? O, uważajcie! Paka! Kto ma defuza? Kto ma defuza?
A ja nie mam.
Nie, czekaj, co to jest? To jest tel... tel... Nie, paka to jest.
Spokojnie, ja to rozbrajam.
Dobra.
<laughs> To niezły saper.
Pipi pu pu pipi pu pu pipi pu pu pipi pu. A nie już.
Dobra, jak już tak sobie śpiewająco skaczesz.
Ram pam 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 jebie. <laughs>
Bar.
No dawać, panowie, no Jezu, podskakujecie.
Dobra, lecę jolo. Już jestem rozpędzony, nie blokujcie. No, biznesmen. Nie, to...
Co?
Ej.
Blokujecie mnie. No chcę nie lecieć.
Wy mnie widzicie w ogóle?
Tak.
Masz problem z trollowaniem.
O Jezus!
O nie.
To da się przeżyć, spokojnie, strollowany.
O nie. Jest!
Przeżyłeś to, dobrze, dobra, idziemy, spoko, to było easy. Uważaj! Co to jest?
O!
Mini Vader.
I am I am your father.
That is fantastic.
<laughs>
I am your father.
Jestem mistrzu.
Dobra, tutaj to chyba wiemy, co się będzie działo.
I am your father. I am.
Uh, przeskoczyłem, bokiem wystarczy przejść.
A nie, to w grze jest, kurde.
I am your father.
Git, da się przeżyć.
Też to słyszycie?
<laughs> Dobra, już. <laughs> Otwieramy drzwi.
I am.
Słuchajcie, wybieramy teraz sposób na to, jak tutaj się zabawić z Yoshim, że tak powiem.
<laughs>
Króliczek, starszy pan, czy ten Cookie Monster?
Mm. Króliczek.
E, k- czekaj, nie, czekajmy, za, czekajcie, zastanówmy się, bo to jest... Ja lubię, może weźmy króliczka, bo króliczki są fajne.
Tak, króliczka, weźmy króliczka.
No ja mówię. O!
O!
O nie.
O kurde. Ja wiedziałem, że będzie coś ze skakaniem, jak króliczka zobaczyłem. O, jaka muzyczka.
O, ale fajna piosenka.
<laughs>
Dawaj go, dawaj go.
Dobra, mamy go! Słuchajcie, lecimy do jakby rozwiązania numer dwa. Dobra, ja jestem za tym, żeby teraz wziąć Cookie Monster, bo to wygląda przynajmniej fajnie.
O Jezu!
Tak. <laughs> Pokonaliśmy go.
<laughs> Dobra, słuchajcie, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się podobało, to koniecznie zostawcie lajka pod tym filmem, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Wbijajcie do chłopaków i pamiętajcie, w opisie nawet macie konkurs na Dragon Lora. Właśnie zostałem zabity pierdem. Elo!
Pa, pa.
Cześć!